Niczego wnętrza komputera to nasz świat. Staramy się pomagać człowiekowi w pracy i w zabawie. Każdy z nas ma swoje zadanie. Ja jestem strażnikiem, więc chronię moich przyjaciół przed wrogami. Mówi się, że człowiek żyje poza naszym światem. Włącza grę dla przyjemności. Czy jest tak na pewno? Spróbuję to wykryć. Reboot!
Czarodzieje, wojownicy i słowo od sponsora.
Cii, o co chodzi? Chcecie zdradzić moją kryjówkę?
Bob, y, dobrze się czujesz?
Cisza, kryć się, kryć się.
Co się dzieje? Wirusowy binom? Dryfujący bąbel?
To megabajt? Heksadecimal?
Gorzej, o wiele gorzej. O nie, nadchodzi! Aaaa!
To kroi w plastry, w kostkę wycina, kopiuje, a nawet formatuje jarzyny! Chwileczkę, tu jest coś więcej. Już wiem, dzwońcie o każdej porze. Dostarczymy wam nasz numer dziewięć, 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 dziewięć.
A! Mike! Po raz sto dwudziesty ósmy. Dosyć, dosyć!
Nie możemy go wyłączyć?
Nie mogę. Pilot gdzieś się zagubił.
Czy to jego wina?
Puste wiadro za darmo! Zaskocz swoich przyjaciół, zaskocz swoją rodzinę! To przecież nic trudnego. I to za jedne? Jedyne dziewięć, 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 dziewięć!
Dosyć! Zdemontuję cię. Glitch, śrubokręt.
Zaraz, Bob, spokojnie, proszę.
Uwaga, człowiek włączył grę. Uwaga, człowiek włączył grę. Uwaga, człowiek włączył grę.
W naszym programie trzech bliskich przyjaciół w sześcianach wielkości kostek do gry krojonych przy pomocy naszego ulubionego urządzenia!
Hej, patrzcie!
A, niech to! Czy to byli ci z gry?
Co, czterech?
Nie będzie łatwo. Jeden grający używa czterech postaci. Myślę, że znam tę grę. To wielki loch. Musimy się ścigać do ostatniego poziomu.
Dobra, Bob. Reboot!
Reboot!
Reboot! Co? Złodziej? A nie wojownik? <laughs> Zawsze byłem wojownikiem.
Eee, jeśli ty nie jesteś wojownikiem, to kto nim jest?
Mike, mocarny wojownik! Dziś o ósmej.
Ten błazen? Fatalnie. To załatwili nas. Złodziej nie może używać tej broni.
Elf też nie może używać broni czarodzieja.
To jasne. Musimy grać swoje role.
Na co czekacie? Musimy przystąpić do gry!
Czy nie byłoby lepiej, Mike, gdybyś przestał gadać, a nam zostawił troskę o zwycięstwo? Zgoda?
Uwierz nam. E, tyle możesz zrobić.
Porzucony przez swoich przyjaciół, zlekceważony przez tych, których kocha, opuszczony przez tych, którym ufał.
No, niet, nigdy, nine. Nie ma innej odpowiedzi. Rozumiesz mnie? Możesz zostać z nami pod jednym warunkiem. Nie będziesz wchodził w drogę.
Gwarantujemy doskonałą jakość. Jeśli nie będziesz zadowolony, wtedy zwrócimy ci pieniądze.
Co to jest?
To jest nasza nieszczęsna chimera.
Jestem cała roztrzęsiona.
Cudo!
Chcecie wygrać puchar? Pamiętajcie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Oto klucz.
Brawo! Alfanumerycznie ekstra super! Co to znaczy?
To ma być klucz do zagadki, jeśli się nie mylę.
Albo pułapka. Trzeba to sprawdzić. Ach! Jeszcze nie daj rady. Pomóżcie mi. Ach! Ach!
Dawaj, Mike, chodź tu.
Bez obaw uratuję was!
Dzięki, Mike.
Miło, wygodnie i wesoło.
Hej, mapa! Spójrzcie, pokazuje wszystkie poziomy i naszą pozycję. Tam musi być drużyna człowieka. A to pewnie my. Tutaj. Interesujące.
No, to gdzie dokładnie jesteśmy?
Zgodnie z mapą płyniemy ponurą rzeką wiecznego spoczynku. To cmentarzysko wszystkich, którzy nie zdobyli pucharu i ponieśli klęskę w grze.
A dokąd się kierujemy?
Do miejsca zwanego błędną pieczarą całkowitego zapomnienia.
Dot!
Czy Bob wytrzyma tę próbę? Czy roztrzaskamy się w przerażającym piekle? Przed nami kolejny odcinek popularnego serialu Niesamowity Przeklęty Loch. Sponsorem jest...
Mike!
Hmm?
Spróbuj się wspiąć!
Mike, uważaj! Mike! Czy nie za dużo tych drzwi?
A, ale które z nich prowadzą do następnego poziomu? Numer jeden, numer dwa, numer trzy!
Mike!
Może otworzymy pierwsze?
Mike! Zmykaj stąd!
To, to nie byłeś ty? A jeśli nie ty, to kto?
Wypróbujcie ostrze mojego noża! Do masła? Nie, Dot, nie widzisz, co się dzieje? Pomóż mi!
Abracadabra, abracadabra, kadabra!
Poczekajcie, to nie wszystko! Dwa za cenę jednego!
O, o!
Nieźle sobie radzisz.
Szybko, jeszcze raz!
Abracadabra! Abracadabra!
Jeszcze raz!
Abracadabra! Abracadabra!
Dzięki wspaniałemu refleksowi Bob utrzymuje niebezpieczne hordy w oznaczeniu. Ale na jak długo, panie i panowie, na jak długo?
Dobra, chodźmy dalej. Te drzwi.
A ja myślę, że te.
Czekaj, zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy.
Dot, to jedyny sposób, żeby się przekonać. Ja! Uch.
Odczep się ode mnie, chłopcze, nudzisz mnie! W porządku, wchodźcie tutaj, bo nie zdążycie do następnego poziomu! Szybciej!
Czy wy to słyszycie? O, jego słyszałem.
No, chłopcy, mamy problemy.
Bo!
To całkiem łatwe.
Zupełnie nieważne, dokąd tym razem pobiegli. Stamtąd po prostu wyjścia nie było.
Zamknij się, Mike.
Chodźmy.
Glitch, przecinak.
Teraz sałatka? Z pewnością nie mówisz poważnie.
On sieka, tnie, kroi w kostkę, robi śliczne frytki!
Mike!
Och, nie. O tym poziomie nic nie słyszeliśmy.
Nie za wiele chcesz. Gdybyśmy słyszeli, to byłoby proste.
Ale gdybyśmy się czegoś dowiedzieli, to by rozwiązało nasz problem raz na zawsze. Prawda, Bob?
Kiedy dorośniecie?
Jesteś zamrożony.
Patrz i ucz się.
Dot, który to poziom?
Poziom sześćdziesiąty piąty. Och, został jeszcze jeden do pokonania. Drużyna człowieka już tam jest. Uważaj! Czy ten potwór musi tak pluć ogniem?
Czemu nie? To przecież normalne, że jakiś ohydny robal zieje ogniem. Walczą marchewki, rycerze, pająki, pieczary, wodo...
Uważaj! Przed nami! Tęskniliście?
O!
Nareszcie ostatni poziom.
W końcu nam się udało. Bob!
Dot!
O!
O!
A teraz broń się!
Bob!
Spokojnie.
Mike, musisz pomóc.
Poszarpany, zraniony, uszkodzony? Ty masz swoje prawa, zadzwoń do Sifelli, Schumachera i Edwardsa. Nie będziemy oskarżeni!
O nie! Cofnij się!
Dobrze, Mike.
Co zrobił? On jest geniuszem.
Oczywiście, zgasił światło. Mike, skąd przyszedł ci do głowy taki wspaniały pomysł?
Dzisiaj doktor Goldschmidt przeciwko ciemnemu potworowi. Część czwarta. Tylko na B M N. Sieć telewizyjna złego potwora. Lubię to.
Sprawdziłeś się, Mike. Chyba wszyscy powinniśmy cię przeprosić.
Tak.
Tak.
Niech mnie ktoś wyściska!
Chcecie wygrać puchar, pamiętajcie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Oto klucz.
Ten gość zaczyna mnie naprawdę wkurzać.
Ej, i to jeszcze nie wszystko! Działaj teraz, albo zostaniesz wyrzucony do nieskończenia, nieskończonej, nieskończonej. Eee.
Chodźcie, możemy z tego wyjść. Wszyscy za jednego, jeden za wszystkich. To jest klucz. Wszyscy za jednego, to jest klucz.
O! Alfanumerycznie! To puchar!
Nie uda ci się tak łatwo. Kochanie.
Czuję, że mamy problemy.
Już czas. Bierzcie puchar.
Co z tobą? Co jest? Kurcze pieczone! Kurcze pieczone! Dlaczego ja zgubiłem miecz?
A masz! Teraz wiemy, kto jest prawdziwym czarodziejem. Ona jest dobra.
Pamiętajcie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Dot! Przeciwnik jest tutaj. Zrób coś.
Łatwo ci powiedzieć.
Szpital zakochanych! Twój przepis na miłość!
Mike, udało się!
Pomocy!
Nie dotykaj tej tarczy! Jesteś dostrojony do kanału reklamowego! Same reklamy, cały czas mnóstwo niepotrzebnych produktów! Robimy wszystko, aby zniszczyć twój mały mózg. Na zawsze.
To przeciwnik! Weźcie puchar!
Bob, zostaw ich! Musimy to razem zrobić!
Koniec gry.
I tłum szaleje z radości!
No widzisz, sekretem całej gry było wspólne działanie. Powinniśmy byli tylko uważać jeden na drugiego.
To Mike. Głupio nam, że tak cię traktowaliśmy.
Przykro nam.
Dziękuję. Nie, przestańcie, jesteście zbyt mili. Chciałbym podziękować Akademii, mojemu, mojemu agentowi, ale najważniejsze, że wszyscy mnie lubią, moi kochani, przemili fani. On jest głupi, on jest denerwujący, on jest naprawdę potrzebny w grze o lochach. On jest niekwestionowanym ulubieńcem mas Mike T V! <laughs>
Mike!
Mike!
Mike. Lubimy cię, Mike.
Chciałbyś przeżyć do następnego sezonu, prawda?
Daj nam chwilę wytchnienia, dobrze? Och, dzięki.
Dzięki. No problem.